Słuchajcie, jesteśmy na Slovakia Ring. Bardzo fajnie nam się udało zrobić w pierwszy dzień 3 sesje na suchym, gdzie już pokazali chłopaki, że 400 mogą zrobić 2,28 i mogą zejść niżej. To jest niesamowite, że tak słabymi motocyklami można zrobić taki dobry czas. Co zauważyłem? Ludzie, którzy przyjechali pierwszy raz, czyli dziewczyny, które jeździły na Kisielinie, na Sączynie, na Radomiu, i chłopaki, którzy naprawdę początkują, dopiero co kupili sobie 300, 400, okazało się, że tutaj zaczynają się rozpędzać, robić sobie dobry trening. Zobaczyłem, że mieszany trening, to co zawsze mówię, mieszany trening, czyli cross, trial, supermoto, mały tor, duży tor, ciasny tor, wszystko daje pozytywny wynik. I tutaj na tym torze uczą się nie bać wchodzić w szybkie zakręty, bo tu są same szybkie zakręty. I to jest petarda dla umysłu, żeby nauczyć umysł opóźniania hamowania. Tutaj wygrywamy tylko na opóźnianiu, zamknięciu gazu i chwycenia hamulca. Wczorajszy dzień cały poświęciłem sobie tylko i wyłącznie na to, żeby przejeżdżać cały ten tor bez hamowania. W ogóle nie używałem klamki hamulca, oprócz lewego nawrotowego. W ogóle. I myślę, że to będzie bardzo dobry dzień na jazdę miękką, co oznacza miękka jazda, czyli płynna. Jeżeli dotkniecie za mocno hamulca, jeżeli szarpniecie gazem, jeżeli zamkniecie za szybko gaz, jeżeli tyrpniecie kierownicą w przeciwskręcie, to zaraz będzie żwirek. Na pewno nie muchomorek. Czyli musicie bawić się płynnością jazdy, bo podczas deszczu tylko płynność pozwoli wam jeździć bezpiecznie i bez wywrotki. No i tego wam życzę i mam nadzieję, że dzisiaj jeszcze nagramy parę filmików, jak wyjeżdżamy na łetach.
Zobaczcie, <clears throat> zabawa zabawą, a zawodnik wyjeżdża na treningu w bardzo mocnym, ulewnym deszczu, gdzie stoją kałuże. Oglądaliśmy go, bo jechał jako jedyny i było takie oberwanie chmury, że nie było widać w pewnym <clears throat> momencie zakrętu. Dlatego już była później czerwona flaga i zjechał chłopak, ale był to przejazd bardzo szybki po deszczu, to jest 250. Oczywiście przy mniejszych pojemnościach lepsza zabawa, ponieważ nie ma takiej mocy zrywającej i można się troszkę pobawić, chociaż na pewno trzeba mieć bardzo duży kunszt jazdy, żeby jechać szybko przy takim opadzie. No tutaj Tomasz naprawdę bardzo ładnie sobie radzi. Jest to zawodnik, który ma czucie, ma bardzo dobry balans ciała. Słuchajcie, na deszczu, to co wcześniej mówiłem, nie liczy się przylgnia, a nie zamknięcie fiszbin, ale gdy dochodzi do tak zwanego planingu, to dwie rzeczy na to działają. Albo zbyt duża ilość wody, czyli zbyt duży opad, lub już przekraczamy prędkość, która może nam odprowadzić wodę z opon. Zobaczcie, łeta już jest założona, fiszbina, tak zwana fiszbina. Musimy troszeczkę więcej napompować oponę. Nie może być niskiego ciśnienia, ponieważ podczas deszczu nie liczy się przylgnia, tylko liczy się odprowadzanie wody. I jeżeli mamy za mało powietrza, fiszbina się zamknie i wody nie odprowadzi. Dlatego na łetach mamy zawsze inne ciśnienie. I teraz przód będziemy mieli 2,4, 2,5, tak w sumie normalnie, ale tył nie będziemy mieli 1,6, 1,7, a będziemy mieli 2, 2, 1, czyli fiszbina nie może się zamknąć. Wyjeżdżają wszyscy z pit lane, ustawiamy się, jest odpowiedni czas na to, nie ma więcej czasu jak chyba 5 minut. Jeżeli z pit lane nie wyjedziemy do tego czasu, to później musimy startować z pit lane, a nie ze start mety. Tutaj widzimy, że mamy <clears throat> w trójkach startujemy z jednej linii. Flagowy przebiega i puszcza każdą trójkę do warm-upu, rozgrzewkowego okrążenia i później już każdy musi zapamiętać, z której pozycji startuje. Z boku są numerki tylko i <clears throat> można sobie podpatrzeć, ale trzeba pamiętać, że jestem na przykład z czwartej linii środkowej lub piątej prawej zewnętrznej, także to już wszystko zależy tylko od zawodnika i pamiętajcie, nie mylcie się, bo później sędzia może nawet w ostateczności może nas zdyskwalifikować lub wyrzucić na sam koniec, jak nie znamy swojego miejsca.
Czyli co zrobić najlepiej? No, najlepiej z pole position, no bo to miejsce zawsze jest dobrze oznaczone. <laughs> A tak <clears throat> szczerze to po prostu <clears throat> pamiętajcie, z której pozycji startujecie. Widzicie 112 numer, to jest dwunastolatek Varga Tibor Sikla. On to wygrał. Martin Wincze ma 11 lat. Ja tam kiwam właśnie do was. <clears throat> No, macham. Tutaj i słuchajcie, co najważniejsze to to, żeby można było oglądać wyścig z wewnątrz, czyli zawsze startować, zawsze brać udział. Ja już jestem na emeryturze zawodowej, więc już nie ścigam się za wszelką cenę. Po drugie muszę jeszcze tirem wrócić do domu, więc <clears throat> nie będę tutaj przesadzał. Jeżdżę motocyklem nic nieprzerobionym dla zabawy, dla fanu. Powiem wam szczerze, że miałem przy tym wyścigu ogromne, ogromne szczęście jeździć z Pawłem Wilkiem, gdzie na jednym okrążeniu potrafiliśmy się 3-4 razy wyprzedzić, co było to po prostu bardzo fajną zabawą. Ciągnął Paweł bardzo mocno po zakrętach. Patrzyłem sobie, gdzie jest szybszy, gdzie jest wolniejszy, wykorzystywałem jego słabsze strony <clears throat> i wchodziłem mu, żeby mu pokazać, że można szybciej. A on zawsze wykorzystywał dwa swoje manewry. Ja tam nie chciałem zbyt mocno opóźniać hamowania, puszczałem go. <clears throat> Wiedziałem, że ja tak nie zahamuję tak mocno, bo jest to ryzykowne, a nie chciałem ryzykować, jechałem bardzo płynnie, co dawało po prostu olbrzymi fun. Tutaj będziemy przeważnie z kamery Damiana Majzla oglądać jego wyścig, gdzie on, <clears throat> zobaczcie, jak ładnie złożony. Ten tor wymaga tego, żeby być zawsze albo w tunelu aerodynamicznym naszego kolegi, albo po prostu za motocyklem cały schowany za owiewką. Zobaczcie i teraz ten zakręt, jak jednych wypluwa na zewnątrz, inni idą do środka. To jest właśnie ta zabawa, gdzie jeszcze nie mamy <clears throat> zawodowstwa, a dobry trening, gdzie jeszcze patrzymy sobie, co możemy przećwiczyć. Oczywiście prawie wszystko można poprawić, ale <clears throat> już widać, że jeżeli ktoś wejdzie do środka, zawęzi, przytrzyma motocykl, no to wiadomo, ma mniej metrów do zrobienia na okrążeniu i to mu już pomaga. Tomasz Jarząbek tutaj na 250, on ma 20 koni, prawie mniej niż czołówka, ale robi niesamowite czasy poprzez trzymanie prędkości. On musi szanować prędkość. On nie może wystawiać kolana do szybkiego zakrętu. On musi to kolano schować. Zresztą tak jak każdy powinien <clears throat> na Open300 Moto3 chować kolano, nie wystawiać go, ponieważ ten wiatr, pęd wiatru robi żagiel i zabiera nam prędkość. Trzeba po prostu się złożyć za owiewkę kolana wzdłuż motocykla, przy silniku stopy i wtedy pędzimy. Szukać, tak jak tutaj widzicie, <clears throat> leci Piotr Sowa koło Damiana. Wykorzystał troszeczkę tunel aerodynamiczny. Zobaczcie, prędkość szczytowa zakrętu była wyrównana. No i później kto pierwszy odkręci gaz, kto szybciej zareaguje, kto ma też dobry kąt najazdu, bo możemy wcześniej otworzyć, ale jak kąt najazdu jest za ostry, to nam po prostu opona ujedzie i już nie będziemy mieli <clears throat> możliwości bawienia się tutaj na prostej. Zobaczcie, znowu biorę Pawła Wilka, ale za chwilę na hamowaniu on znowu mnie wyprzedzi, czyli tasowanie się non-stop. To jest właśnie zabawa w Moto3, gdzie ten wyścig, ta nauka, ten trening jest po prostu mega fajny, bo coś się dzieje. Tutaj <clears throat> nie ma czegoś takiego, że leci jak w MotoGP pierwszy 40, 50, 100 metrów przed i się nie można go dogonić. Tutaj w Open300 przy małych pojemnościach, przy tych mocach od 29 koni, gdzie Tomasz Jarząbek wykazał właśnie tyle na hamowni. Później poprawiliśmy mu na 31, no to jest po prostu dwa konie więcej. <clears throat> Do 50-55 koni, jak już tam ktoś mocniej zmodyfikuje ten motocykl, może osiągnąć więcej, no ale wtedy jest ryzyko, że ten silnik mu nie przetrwa i nie będzie zabawy, tylko dubanina <clears throat> i nie będziecie mogli się bawić cały sezon. Ale tutaj moc nie odgrywa tak dużej roli jak technika jazdy. Widać tutaj, że trzeba wyczuć linię przejazdową, trzeba nabierać tą linię przejazdową. Zobaczcie, znowu widać, <clears throat> jak Damian Majzel miał większą prędkość najazdową od Piotrka Sowy, a Piotrek Sowa miał ciaśniejszy zakręt i po prostu, choć tak samo odkręcili gaz, to Piotrek Sowa <clears throat> jeszcze przed nim wcisnął się do tego zakrętu. I znowu tutaj Damian popełnił błąd, ponieważ powinien dłużej przytrzymać się za jego <clears throat> plecami w tunelu aerodynamicznym. Tutaj lekko się przestraszył i odprostował. No słuchajcie, trzeba się nakładać jeden na drugiego. Tutaj chłopaki się bardzo dobrze znają, zawsze ze sobą rozmawiają. No i <clears throat> tu właśnie trzeba wykorzystywać zaraz ten tunel aerodynamiczny. Trzeba się schować za nim, ciągnąć. Powiem wam szczerze, że jak rozmawiamy tutaj z zawodnikami, to każdy mówi, słuchajcie, jak wpadnę w tunel jednego, dwóch, trzech, to tak jakby mnie wciągało do przodu, jakbym dostał z takiego napędu, jakby mnie z procy wypluło. Zaraz po prostu trzeba wykorzystywać ten tunel.
Ogromne opory powietrza nie pozwalają temu słabemu motocyklowi po prostu pojechać. Tutaj popatrzcie, <clears throat> trzech Damiana wyprzedziło na hamowaniu. Damian już jednego w dużej patelni, teraz ciągnie za dwójką <clears throat> i za chwilkę, zobaczcie, a trzeci znowu mu wyszedł inną trajektorią. Jak tutaj można się pobawić, jak tutaj po prostu trzeba wyczuć, jak tutaj można się rozpędzić, napędzić. To jest coś niesamowitego, ile daje nam nauki taka zabawa na tym torze. To nie jest wyścig, ja bym to nawet nie nazwał wyścigu, tylko trening szybki. Trening szybki z zapewnieniem wszystkich warunków, takich jak w Mistrzostwach Polski, Pucharze Polski, czyli uczymy się nie tylko techniki, ale też czasów wyjazdu, procedury startowej, startów. Uczymy się wszystkich regulaminowych haczków, kruczków, które później, no niestety, ale niektórzy lubią wykorzystywać, a nie jest to fair play wobec innych. No ale taki jest sport i lepiej wiedzieć wszystko, niż zapomnieć o jednej rzeczy, która może nam albo dać dyskwalifikację, albo nas po prostu wyrzucić na inną pozycję, bo dostaniemy karę czasową. Zobaczcie, no cały czas coś się dzieje, to jest niesamowite. A na tym motocyklu aż tak dużo sił się nie traci. Tutaj to nie jest litr czy 600, gdzie są bardzo duże przeciążenia, gdzie nadgarstki wyrywa przy hamowaniach, znowuż nadgarstki składa i te przedramiona puchną, ten łokieć tenisisty później wychodzi już w późniejszych latach. Tutaj na 300 można naprawdę spokojnie sobie podróżować i patrzeć tylko pod względem techniki. No z łatwością, naprawdę z łatwością można prowadzić ten motocykl. I tak jak tu widzicie, no już nie, ja już nie liczę, ile razy oni się powyprzedzali. Damian Majzen z Piotrkiem Sową, nie wiem jaki czas zrobili na wyścigu, ale wiem, że 2:35 i 2:33, 2:33 miał Piotrek Sowa w kwalifikacjach, a Damian Majzen miał 2:35. I zobaczcie, i chociaż te 2 sekundy było różnicy, to już podciągnął troszeczkę Damian, już podpatrzył, już sobie gdzieś wyczuł na przykład 2-3 zakręty. Tak jak mówię, to jest trening, to nie jest wyścig, to jest trening, gdzie my możemy potrenować w takich bardzo fajnych warunkach. Teraz przez moment widzieliście, jak lecieli w tunelu aerodynamicznym i zobaczcie, jak Damian odbił. Mógł jeszcze trochę pociągnąć, to się praktycznie na milimetry robi. Już złożeni lecą. Zobaczcie, te motocykle. O, i tutaj przyszarpał <clears throat> Piotruś Sowa hamulcem, no to nie jest dobre. Ten Hamulec musi iść płynnie. Tutaj nie możemy szarpnąć, no ale Piotrek wie, tam musiał popełnić błąd, no bo wiadomo, że jak Damian czekał razem z nim, patrzyli sobie oczy oko w oko, <laughs> który pierwszy zahamuje, ten nie wejdzie w ten zakręt pierwszy, to musiał po prostu jeszcze coś spróbować zrobić. No i <clears throat> takie drugie strzelenie w klamkę hamulca może się skończyć już żwirowiskiem. A na całe szczęście tutaj nie było tego i spokojnie, luźno przejechał. Znowu widzimy 250 Tomasza. Zobaczcie, tutaj jest jeden z najszybszych zakrętów, najszybszy zakręt na Slovakia. Pod 220 tu się wchodzi 600. No, wiadomo, że 250 ona wyciąga gdzieś około 170 na godzinę, plus minus 5 km w zależności z której strony masz wiatr. No i Tomasz idzie tu po prostu odwiniętą manetką całą. Zaraz obok niego w tym fajnym żółtym kombinezonie Jurand Kuśmierczyk. Słuchajcie, Jurand bardzo młodziutki, bardzo taki <clears throat> żywiołowy młodzieniaszek. On ma 15 czy 16 lat, już teraz nie pamiętam, ale chyba 15. No i on też na 250, więc Tomasz mógł z nim fajnie sobie porywalizować. Zobaczcie, jak oni wykorzystują prędkość, trajektorię pokonywania zakrętu, ułożenie ciała i tunel aerodynamiczny, żeby móc znaleźć moment, w którym może wyprzedzić. Jurand tam na hamowaniu przestrzelił, <clears throat> zaryzykował i Tomasza wyprzedził. Teraz Tomasz musi się trzymać <clears throat> tuż za nim. Cały czas jedzie w tunelu aerodynamicznym i teraz wyobraźcie sobie, że choćby była lepsza nitka inna, to lecimy w tunelu aerodynamicznym. No zobaczcie teraz, właśnie to się dzieje. On wystrzelił z tego tunelu aerodynamicznego i na hamowaniu wskoczył przed niego i jest już za jakąś 400, którą za chwilę też weźmie. No a 400 go weźmie na prostej. No, wiadomo, większa moc, a tam już niestety na tych szybkich torach, tych prostych jest dość dużo i ta moc w 400 się ukazuje dość potężnie. Sam jeździłem w treningach z Tomkiem Jarząbkiem i naprawdę ta 250 nie jedzie, ona stoi w miejscu do 400, ale znowuż po zakręcie mój motocykl stał, a Tomka po prostu pędził jak wiatr. To jest technika jazdy. <clears throat> Jeszcze muszę wam powiedzieć, że najważniejszą rzeczą to jest dobór odpowiednich zębatek i jak nie dobierzecie sobie zębatek dobrze i nie będzie Idealnego ustawienia prędkości właśnie tutaj na końcu start meta, to możecie tracić bardzo dużo na okrążeniu. Ja na przykład w motocyklu moim nic nie robiłem, bo nie miałem czasu i ja nie używałem szóstego biegu. No to nie da się zrobić czegoś dobrego z czasem, jeżeli się nie używa szóstego biegu, wszystkich biegów na torze, a tym bardziej w trzysetkach. I tutaj nawet na tej szybkiej prostej ja nie wbijałem szóstki, bo piątka mi nie odcinała, więc nie było po co tej szóstki wbijać. I ja jeździłem na 5 biegach, widać było, że ten motocykl muli i trzeba było tam przynajmniej 4 zęby do tyłu dołożyć na zębatce, żeby mógł ten motocykl jechać tak jak powinien. No i myślę, że wtedy spokojnie można byłoby jeszcze bezpiecznie w moim wypadku z 2 sekundy urwać, ale to i tak mój czas 2:38, to by było 2:36, może 5, to jeszcze jest daleko do czasów najlepszych, gdzie Varga Tibor Sikla z Mistrzostw Świata 2:24, to jest, jak się nie mylę, Moto 5, 250, ale bardzo lekka, bardzo zwinna, no i chłopak też lekutki, no bo to 12 lat chłopak. No ale to było widać, że oni jeżdżą perfekcyjnie, że ten chłopak potrafi już jeździć idealnie, dobierać linię, ciąć zakręty, opóźniać hamowanie, a w niektórych zakrętach po prostu aż mi się oczy otwierały, jak przepięknie on, nie hamując hamulcem tarczowym, tylko hamując oponami w zakręcie, zamykał gaz, czekał aż opony w pełnym złożeniu wyhamują motocykl i od połowy zakrętu odkręcał gaz i ten motocykl szedł jak wściekły. Tutaj znowu <clears throat> widać Tomasza, zanim leci Jurand. Także tutaj mamy bardzo fajny najazd, tam między nimi Kamil Maciąg, Piotr Ciesielski, troszkę przed nimi Rafał Świerc na KTM-ie. Także było nas dość dużo, bo do wyścigu 24, ale jeździło nas blisko 40 maszyn, wszystkie w specyfikacji Open 300, czyli poniżej 500 pojemności, poniżej 3 cylindrów. I słuchajcie, przepiękna zabawa, bezpieczna przede wszystkim, bo jeżeli nie ma litrów, nie ma 600 z nami, wtedy możemy <clears throat> bezpiecznie jechać. Zobaczcie, jak Jurand tutaj Tomaszowi przeszkadza, zmienia trajektorię, <laughs> nie chce mu zerwać ten tunel aerodynamiczny, a Tomasz cały czas za nim wężykuje, żeby tylko i wyłącznie nie stracić prędkości. Trzyma mu się na tyłku. Ja myślę, że zobaczcie, to już jest Na centymetry idzie w oponę. Na centymetry to już jest praktycznie 10 centymetrów, 15, a już Jurand słyszy go, już się odwracał. Otwierał bardzo szybko zmiana biegu. Zobaczcie, jak Jurand tylko trzepnął tą <clears throat> ręką na manetce gazu, żeby zmienić bieg. Tomasz zacieśnił bardziej do tarki. Teraz go lekutko wypluło, ale trzyma się cały czas za nim i zobaczcie, teraz na tej prostej już go dogania i pyk, i już wyjeżdża i będzie na hamowaniu próbował jak najmocniej opóźnić, zacieśnić, do tarki, trzymać wewnętrzną tarkę. Musiał tam wypluć, ale na dwa apeksy wszedł. Mocno przełożył. Teraz przełożenie lewe, bardzo szybki lewy, łamiący. Tam jest dość nierówno. I później dojeżdżamy do lejkowego, a lejkowy jest tam dość trudnym zakrętem. Tutaj znowu Damian <clears throat> Majzel i Piotr Sowa. To jest fajne, że każdy tam miał kogoś, z kim mógł się pobawić, mógł podpatrzeć. Zobaczcie tutaj Piotr Sowa w tunelu aerodynamicznym. Na końcu tylko wyskoczył przeciwległej do prostej, wszedł pierwszy do zakrętu. Damian się nałożył na niego <clears throat> nakładką, dlatego Piotr troszeczkę miał mniejszą prędkość, musiał wytracić, no bo wszedł do wewnętrznej, no to zacieśnił zakręt, więc musiał wytracić większą prędkość. Damian pociągnął z lewej, puścił ten hamulec, zamknął mu zakręt, odkręcił manetkę i już widzimy, że na prostej znowu Damian jest pierwszy. No i Damian <clears throat> tam znowu będzie bronił swojej pozycji, a Piotr będzie próbował znowu wejść i nie dać się zamknąć, czyli wcześniej większą prędkością wejść przed Damiana, odkręcić w zakręcie, zacieśnić, utrzymać motocykl, czyli bardzo mocno się złożyć pod motocykl do boku, mocno <clears throat> zaczepić się zewnętrzną nogą, pchać stopkę, no i wtedy wiemy, że zrobimy tutaj wyprzedzanie pewne. No oczywiście musimy wiedzieć, że czasami zdarza się, że nas wyrzuci i wtedy ryzykujemy, no ale to nie są szachy, to jest sport zaliczony do ekstremalnych, więc wiemy, na co się piszemy. Słuchajcie, tutaj znowu widać, że Jurand cały czas non-stop z Tomaszem Jarząbkiem ciągną, no aż do końca, nie, to już jest koniec, więc no, piękny wyścig, wszyscy tutaj podnoszą sobie tylko kciuki i wiedzą, że to była fajna zabawa. No i za chwileczkę pogratulują sobie i spotkają się pod podium. Bardzo fajny wyścig, ja miałem z niego bardzo optymistyczne doznania. Ja jechałem tam z, jak mówiłem, <clears throat> Pawłem Wilkiem, młody chłopak, też 16 lat. No myślę, że to jest właśnie przyszłość i my tam już chłopaki, którzy jesteśmy grubo po 40, no to bawimy się już w przekazywanie wiedzy. Zapraszam, bo przepiękna zabawa w Open 300. Do zobaczenia.